Witam bardzo serdecznie. Znajdujemy się aktualnie na terenie gminy Bralin. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, czy warto inwestować w odnawialne źródła energii. Coraz więcej osób inwestuje w odnawialne źródła energii, ponieważ nieodnawialne źródła już powoli nam się wyczerpują.
Energia słoneczna jest to energia, która nie skończy się i mamy ją niezależnie od tego, czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Znajdujemy się na terenie posiadłości, która zainwestowała w panele fotowoltaiczne. Dzisiaj pogoda niestety nam nie sprzyja i energii niestety nie będzie. Zuzia, <laughs> czy zauważyłaś w drodze tutaj, jak dużo budynków przechodzi termomodernizację?
Tak, zauważyłam. Dużo domów jest ocieplanych wełną oraz styropianem.
Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że w naszym powiecie, powiecie kępińskim, w tym roku zostanie wybudowanych, zainstalowanych 11 turbin wiatrowych.